Siemandeiro, witam serdecznie w kolejnym odcinku z magnesem. Znowu jestem pod kolejnym nowym mostem. Nie wiem, co przyniesie. Wiem, że jest to żółta rzeka i znów nabrała kolorów, bo jest taka właśnie żółtawa. <laughs> Trześniówka. A co będzie, to się okaże. Na razie tylko znalazłem przynętę na leszcza. Właściwie opakowanie. Zobaczymy, czy to jakieś leszcze będą. No i na razie mam takiego pierwszego leszcza, pierwszy rzut. I jest kawałek blachy. No nie ma bata, trzeba tu kiedyś wejść w woderach, bo coś tam się zaczepia, ale trzeba po prostu wejść do wody. Na razie takie leszczyki, czyli jakieś pręty, gwoździe. No ale co? Działamy dalej. Tym razem coś takiego, myślałem, że nóż, ale jednak nie nóż. Janusz. No oczywiście włączyłem kamerę, bo w końcu coś jest. Nie obiecuję, że to złapię. Ale na razie idzie. Idzie, idzie. Chyba idzie nadal. Chyba idzie. Idzie, idzie. Haha. Proszę bardzo. Mamy znak. Ograniczenie. Do 10? Oszaleli? <laughs> Nie no, na moście wiadomo, nie? To takie hopki są, żeby wjechać na most, bo obok jest wał. No, fajny fancik. No, tym razem taką maczugę wyłowiłem. Ale ja już wiem, co to z tej maczugi będzie. Jak ją tutaj ostukam. O. O, takie coś, nawet ciekawe. Nawet ciekawe, kawałek prętu, a tutaj gwint. No fajnie, fajnie. No tym razem taka rurka, ruła.
No już wiem, co to za znak był. Do 10 ton ograniczenie. Porzucam sobie z mostu, bo dawno tego nie robiłem. Już jest przygotowany magnes. Także zobaczymy, co to się wyłowi w ten sposób. Pewnie nic się nie wyłowi, ale przeciągać trochę linę można. Jednak coś udało mi się złapać. Mam tutaj kamerkę, dobrze? Chyba tak. Dobra, ciągniemy. Ciężka sprawa jakaś. Ciężki jakiś suflet. Ła, co to jest? O, meteoryt. <laughs> Ła, to kamień, to do wody z powrotem. A to gdzieś tu spróbuję ostukać przy brzegu. Co to jest? Żużel chyba jakiś. Jakiś coś z pieca hutniczego, czy coś w tym stylu. Kawał złomu. Z 3 kilo, z 4, z 3-4 kilo, coś takiego. Ha. No dobrze. Zawsze coś. No i mam kawałek pręcika. Przeniosę się teraz na drugą stronę tutaj porzucać, a później jeszcze z drugiego brzegu. No i mam coś w końcu. Jestem z drugiej strony. O. Co to jest? No coś takiego dziwnego. Chyba pojadę jeszcze na inny most. Zobaczymy, co to się wyłowi dalej. Także w kontakcie. Idę sobie jeszcze połowić pod mostem kolejowym.
Cisza. A miejscówka nigdy nie zawodzi. Są dwa nity. Wpadłem na pomysł, żeby trochę połowić magnesem na sucho, czyli pod mostem. No i efekt jest. <laughs> Jest efekt. Patrzcie, nakrętka taka i kątownik wpadły. Jeszcze trochę poczeszę tutaj tą trawę i wracam do wody. Sporo osób mówi, że kradnę rzeczy szuwarkowi. A tak naprawdę to ja jestem szuwarek. <laughs> Patrzcie, jaki dysk wyłowiłem tym razem. To jest dysk CD szuwarka. CD, płyta CD, takich płyt słucha. To jest ciężki metal. Takiej muzyki słucha szuwarek. W szuwarach jeszcze trafiłem dwie nakrętki, a właściwie to jest chyba główka od nitu. I jeszcze coś takiego. I pocisk. Wpadł pocisk, pewnie ma rdzeń żelazny, dlatego się złapał. No fajna ciekawostka. No i mamy takiego pączka małego z dziurką. No mam coś w końcu. Super ekstra. Sprawdźmy, co to. A no kawał żelastwa. W końcu jakiś gruby złomik. Wow. Patrzcie na to. Fajny. Dobra, to by było na tyle. Zapraszam na podsumowanie. A jak mi się uda, to niedługo skoczę w woderach w tą pierwszą miejscówkę, bo jakieś tam rzeczy są w wodzie. Podejrzewam, że jest duży muł. Będzie głęboko raczej, ale spróbować nie zaszkodzi. To narka. Witam na podsumowaniu ze szczerego pola. Tam jakieś krówki widzę się pasą i konie. No cóż, dzisiaj może nie było strasznie dużo tego wszystkiego, ale znak drogowy udało się wyłowić. Kilka tutaj elementów kolejowych. Taki duży jakiś jeden element. Kątowniki, pręciki, druciki, jeden pączek, jedna płyta CD. Tutaj taki stop żelaza. Trzy puszeczki wpadły. Pocisk. Także dziękuję bardzo wszystkim za uwagę. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku. Możecie dać subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie. Hejka!